Witamy serdecznie. Wczoraj krótki reset, mała przerwa. Nie wrzucaliśmy nic, trzeba było się ogarnąć po zawodach, na których wspomnę, osiągnęliśmy fajne rezultaty. Co prawda dopisało nam troszeczkę szczęście, bo moi dwóch super rywali, czyli Miłosz Kurkul i Jarosław Jarek z Speedbike Store zostali wykluczeni poprzez nieregulaminowe elementy motocykla. Nie mnie to oceniać, dzięki temu ja zyskałem pozycję i w generalce oraz pozycję w tutaj tej finałowej rundzie, więc drugie zawody z rzędu kończymy na podium jako Pitbike Husator, Husator, Husator Racing Team i Husator Team. Jesteśmy bardzo dumni, bo jeździliśmy 140, która ma 17 koni, jest zmodyfikowana i będziemy Wam cały czas pokazywać, że ta modyfikacja jest trwała, niedroga, a daje frajdę z jazdy, jest naprawdę nas równo ze 150 Daytona.